Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mam dla was pewną ciekawą rzecz, którą udało mi się wylicytować i nie jest to jedna rzecz, a jest to parę rzeczy, z tego co pamiętam 7 chyba dokładniej, więc jeżeli jesteś ciekaw, co to jest, zapraszam do oglądania tego odcinka. Więc tak, zamówiłem palety mebli domowych, dobrze słyszeliście. Są to różne komody, czy to też stelaże do łóżek. Jeżeli jesteście ciekaw, zapraszam do oglądania tego odcinka. Więc tak, jest to krótki odcinek, paruminutowy, żebym wam po prostu powiedział o tej informacji, że czasami idzie też wyrwać dobre perełki.
Twoja marka ginie w tłumie? W Joxo tworzymy strategie, które działają. Projektujemy wyjątkowe grafiki, budujemy silne social media i produkujemy treści wideo, które przyciągają uwagę. Reklama, branding, wizerunek to nasza specjalność. Twoja marka zasługuje na najlepsze. Wyróżnij się z nami, skontaktuj się z Joxo i zobacz, co możemy dla Ciebie zrobić. Joxo, tworzymy przyszłość Twojej marki. Linki w opisie.
Zaczniemy tutaj od tego konta. Jest to konto do licytacji i tak jak możecie widzieć, kolor złoty dąb, jest to stelaż właśnie małych rozmiarów 140 na 200 cm i wystawione jest to na licytację na próbę i licytacja jest już od 600 zł, więc całkiem spoko sobie pomyślicie, nie? Myślę tak samo jak wy, że jest to naprawdę spoko cena i już jedna osoba licytuje, niedługo się kończy ta licytacja, bo to nie tylko jest wystawione na licytacji, ale sprzedaje się też jako kup teraz, bo sobie tam wybraliśmy na próbę. Więc tak, mamy łóżko na przykład, w 16 sztukach mamy ten stelaż, jedna osoba już kupiła. Za 1200 zł jest to wystawione i jest to parę stelaży. Kupiłem to naprawdę w fajnej cenie, więc jest dobry na tym zarobek. Wszystkie stelaże i te meble są nowe, więc bardzo dobry traf. Mało wystawiania jest przynajmniej, nie trzeba tego tak sprawdzać. Oprócz tego jest łóżko z pojemnikiem i stelażem, czarne, też spoko opcja. 1250 zł. Te łóżko Wam już pokazywałem, tylko jest po prostu w innym rozmiarze. Tu jest 90 na 200. Sam miałem kiedyś materac właśnie taki. Tu jest w 7 sztukach na przykład. Szafka pod telewizor, wystawiona za 800 zł. Wygląda następująco, więc całkiem ładna. Fajnie, że te rzeczy, które kupiłem, są w podobnych barwach do siebie, więc ludzie mogą kupować i połączyć te aukcje. Tu jest kolejny stelaż. Tu jest kolejne łóżko. Kolejne białe łóżko też. Kolejna taka komoda pod telewizor RTV-ka tak zwana. Łóżko bardzo ładne, bardzo ładny ma kolor tego dębu. Szare, bardzo fajne. Kolejne łóżko, kolejne łóżko, też drewniane. I już rzeczy, które nie są z tych palet, ale jeżeli chcecie sobie kupić klamkę, to zapraszam. I to tyle w tym odcinku, był on właśnie bardzo krótki, ale chciałem się po prostu z wami podzielić tą informacją, bo będą też takie właśnie odcinki krótsze na kanale. Więc jeżeli wam się podobają, zostawcie komentarz, łapkę w górę i pchajmy to dalej, żebym mógł robić kolejne lepsze projekty, bo na razie są właśnie takie standardowe, proste, proste treści, żeby po prostu materiałów było więcej na kanale, więc jeżeli wam się podobało, zostawcie coś po sobie, dzięki.